Siemka, witajcie w nowym zrzucie ekranu. Zanim przejdziemy do prezentacji wiadomości z zeszłego tygodnia, zobaczcie nową reklamę Little Big Planet dwa
Dear PlayStation, we just finished Little Big Planet two, and I just...
You don't finish Little Big Planet two.
i niezawodnego Kevina Butlera.
You may think your Sackboy's adventure is over, but every day thousands of new racing, action, and sports games are loaded onto the PlayStation Network that are better than bacon-wrapped cupcakes.
Wait, so if there's always new stuff, how do you know when you're done?
You don't.
Whoa.
Little Big Planet two, rated E for everyone.
Ta wiadomość wywołała falę entuzjazmu wśród fanów serii Gothic. Dotychczasowy wydawca tej marki, firma JoWooD, ogłosiła upadłość, składając wniosek w wiedeńskim sądzie o reorganizację kapitału spółki. Ciekawe, kto zarzuci swoje sidła na podupadłą ostatnio sagę. Targi Electronic Entertainment Expo, czyli popularne E trzy, wracają także w tym roku. Organizatorzy odeszli na stałe od formuły imprezy jedynie dla prasy, jak w dwa tysiące dziesiątym roku w Los Angeles odbędzie się największa tego typu impreza na świecie. Na oficjalnej stronie przedsięwzięcia pojawiła się informacja o otwartej akredytacji dla dziennikarzy oraz spis wystawców, którzy potwierdzili swoją obecność. Nie zabraknie największych tuzów jak E A, Ubisoft, Activision czy T H Q. Dość oryginalna gra Minecraft osiągnęła milion sprzedanych egzemplarzy. Co ciekawe, produkcja ciągle znajduje się w fazie beta i wciąż przybywa jej zwolenników. Jak widać, aby odnieść sukces, nie trzeba posiadać super grafiki czy setek wybuchów, ale najważniejszy jest dobry pomysł. Na oficjalnym kanale Ubisoftu w serwisie YouTube zaprezentowano film na temat nadchodzącej gry Might and Magic Heroes sześć. Twórcy prezentują w nim jedną z grywalnych frakcji, Twierdzę. Jej jednostkami są różne rodzaje orków złodziei, którym wstrzyknięto krew demonów.
To repel the invasion, the various nations of Ashan will have to set aside their petty quarrels and unite their forces. The Knight
Dowiedzieliśmy się, co będzie zawierać edycja kolekcjonerska trzeciej części F E A R. W skład zestawu wejdzie świecąca w nocy figurka Almy o wysokości osiemnastu centymetrów, komiks, pistolet Hammer, a całość będzie zamknięta w pudełku wykonanym ze stali.
Dodany zupełnie dla zabawy. Jeżeli występują w grze tak ważne relacje między postaciami, to musi być element.
Na Wiedźmina dwa czekają nie tylko gracze w Polsce. Kontynuacja przygód siwowłosego Geralta jest jedną z najbardziej wyczekiwanych gier przez cały świat. Wiele najważniejszych magazynów branżowych jak I G N, Game Trailers czy One Up umieściło produkcję C D Projekt Red w swoich zestawieniach, argumentując, że zapowiada się pełnokrwisty R P G z piękną grafiką i nieprzeciętną fabułą.
Które go otaczają, w bardzo różny sposób. Jedni skrajnie, inni w sposób umiarkowany, ale gdzieś tam pod, pod taką maską.